Przetwarzanie danych osobowych zawartych w zasobach publicznych, a w szczególności udostępnianie ich do ponownego wykorzystywania, ze względu na swój charakter może powodować ryzyko naruszenia praw lub wolności osób fizycznych. Ryzyko może występować z różnym prawdopodobieństwem i powodować różne konsekwencje. Zarówno dysponent danych, jak i podmiot przetwarzający dane osobowe powinni wdrożyć środki techniczne i organizacyjne, aby zapewnić bezpieczeństwo odpowiednio do ryzyka. Jeżeli uznasz, że ze względu na charakter, zakres, kontekst i cele przetwarzanie danych może powodować wysokie ryzyko naruszenia praw lub wolności osób fizycznych, przed rozpoczęciem przetwarzania dokonaj oceny skutków planowanych operacji przetwarzania dla ochrony danych osobowych.